Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich miłośników perfum. Chcę Wam pokazać nowość, która jest z nami od wiosny. Opisywałam ją na blogu, pokazywałam na Instagramie. Omawiałam też ten produkt w takim filmiku o perfumach na wiosnę. Jak nie trudno się domyślić z tytułu, chodzi o First Instinct Abercrombie and Fitch. I postanowiłam zrobić dłuższy filmik o tych perfumach, bo naprawdę zasługują na uwagę, chociaż wydaje się, że to jest taki mainstream, czyli nie ma tu nic wyjątkowego. Jednak można tu znaleźć kilka ciekawych perfumowych zjawisk. Po pierwsze, to są perfumy damskie, które pojawiły się po męskich. To nie zdarza się często w perfumach, właściwie jest to rzadkość. A pierwszy był ten oto produkt, First Instinct dla mężczyzn. Po prostu nazywał się First Instinct, tak jak ten się nazywa First Instinct Woman albo Femme. I to był pierwszy produkt, już od razu pokazuję flakon, który miał taką taflę wody przypominać, pachnący dżinem, pachnący tonikiem, pachnący liśćmi, liśćmi fiołka, ambrą, piżmem i zamszem. To są takie moim zdaniem najistotniejsze nuty. Można by jeszcze oczywiście wskazać pieprz, też oczywiście jest istotny, szczególnie w perfumach męskich. I tak oto rok po premierze męskiego produktu pojawił się ten oto produkt damski, co samo w sobie już jest wielką ciekawostką. Ale jakież to te perfumy są? To może zanim przejdę do zapachu, który jest najistotniejszy, zacznę od flakonu, od tego co widzimy, bo też kupujemy często oczami. Kochani, twórcą flakonu jest taki wzięty obecnie kreator, nazywa się, zaglądam do ściągi, Fabrice Legros. Ma taką firmę Studio Pi, więc ja podlinkuję Wam i tam znajdziecie na stronach tegoż Studia Pi firmy, dla których pracował. No jest ich bardzo dużo i całkiem sporo ciekawych flakonów ostatnich lat to są jego kreacje. Na przykładzie tego produktu widać, jak pan, ten pan pracuje, czyli wybiera prostą formę, taką wręcz sprawdzoną, powiedziałabym, i próbuje uzyskać jakiś efekt na powierzchni. Tu jest taka ala powierzchnia wody, podobnie jak w tym flakonie. Co lepiej tutaj widać, bo tu jest niebieski płyn w środku. Tu mamy taką nierówną powierzchnię z dwóch stron, taką metalową płytkę z napisem, czyli żadnych kartonów. O tutaj. No to jest bardzo nowatorskie rozwiązanie. Flakon jest niesamowicie estetyczny, szlachetny, ładnie leży w rękach. I dokładnie tak samo jest z tym, nie wiem czy to widać. To wszystko jest utrzymane w różowych kolorach i to jest kolejna ciekawostka. Te różowe perfumy, różowe produkty teraz tak dość mocno pojawiły się w, w perfumeriach. Ja myślę, że to jest ten, który się dopiero zaczyna. I często właśnie w tych różowych flakonach są produkty wyraziste, kobiece, chociażby Dior Poison. Zwróćcie uwagę, tam mamy ten różowy płyn, czy chociażby Black Opium, który też zawiera płyn różowy.
Byłoby jeszcze kilka produktów, ale wracam do czym prędzej do tegoż oto produktu. Fabrice Legros mówi tak. Projekt oparty jest na prostych, klasycznych niec liniach oraz krągłościach przywodzących na myśl kobiece kształty. No można tak powiedzieć, zgodzić się z nim. I teraz kartonik. Kartonik też jest bardzo ciekawy, zobaczcie. Rzadko się zdarza, że na kartoniku jest takie zdjęcie, które właściwie jest tym, co można zobaczyć jako reklamę prasową, gdzieś tam w tych kolorowych magazynach. I porównałam te perfumy do Black Opium, do Poison Girl i dodałabym jeszcze Good Girl od Caroliny Herrery, bo to jest podobna kompozycja zapachowa, ale kampania reklamowa, jak widać, jest zupełnie inna. Nie ma tej demoniczności, nie mamy tu modelki, która ma jakieś czarne włosy i taki ogólnie wygląd, powiedzmy, wampa, tylko tu mamy dziewczynę po prostu w białej, płóciennej sukience, która gdzieś jest przewiązana troczkami. Widzimy prześwitujące we włosach promienie słońca, włosy w kolorze naturalnym, więc zupełnie inna koncepcja zmysłowości, bo słowo zmysłowość będzie się tu pojawiało. Kiedy przejdziemy do omawiania zapachu, no to jeszcze pójdę dalej i to się zdejmuje. To jest taka ciekawostka kolejna. I tu się wyłania ten właściwy właśnie różowy motyw. O, właśnie ta tabliczka z napisem. Tutaj mamy napisane właśnie Abercrombie and Fitch większym, większą czcionką, a mniejszą First Instinct. Podobnie wygląda męski flakon, kartonik. Tutaj są takie prążki, bardzo delikatnie zarysowane, wytłoczone. To jest pięćdziesiątka i trzydziestka. O tak. Także dość konsekwentnie zrobione perfumy. Kształt jest flakonu bardzo przyjazny, bardzo solidnie leży w rękach i moim zdaniem można go śmiało nosić w torebce. Trzydziestka byłaby optymalna, ale i pięćdziesiątka jest całkiem niezła. Rzecz naprawdę solidna, bo dlaczego taka solidna? Bo marka Abercrombie and Fitch to nie jest taka marka po prostu amerykańska odzieżowa. To jest ta wyższa półka odzieżowa, marka ma dziewiętnastowieczny rodowód, zaczynała od ubrań na polowania, ubrań do takiego noszenia na co dzień, ale tych lepszych ubrań, więc nic dziwnego, że w pewnym momencie stała się ulubioną marką wszystkich prezydentów Stanów Zjednoczonych. No to, no to jest to po prostu już ta najwyższa półka. Co ciekawe, co ciekawe, kiedy przeprowadzono badania wśród młodych, młodzi stwierdzili, że posiadanie produktu z logo Abercrombie and Fitch byłoby dla nich większą frajdą niż czegoś od Nintendo czy od Levisa. Jednym słowem jest to bardziej pożądana marka od tych dwóch, które wymieniłam, co jest dla mnie <laughs> bardzo dziwne, szczególnie w kontekście Nintendo. No bo powiedzmy Levi's może rzeczywiście, no niekoniecznie już, no co gen- każda generacja dobiera sobie jakąś markę, którą kocha. Także tutaj mamy Krótko mówiąc, mamy producenta bardzo, bardzo prestiżowego i nobliwego. I teraz może warto już w końcu dojść do tego zapachu. Czym ten zapach jest? I może kilka słów o kreatorze zapachu, no bo to nigdy nie jest tak, że menedżerzy marki Abercrombie and Fitch robią perfumy. Perfumy zleca się specjalistycznym firmom. Powiem tak, jak się wymawia. Laurent Le Guernec, I F F. I F F, czyli jest taki międzynarodowy koncern. I zrobił takie perfumy jak Lovely dla Sary Jessica Parker, jak perfumy Róż i Absynth dla Avonu i Christiana Lacroix. To był taki mariaż swego, swego czasu. Następnie Bond numer dziewięć, tam aż trzynaście produktów. Katy Perry, Killer Queen, Marc Jacobs, Michael Kors, to jego słynne perfumy Michael, do których tak niektórzy wzdychają. Dolce Gabbana, no Banana Republic, no klientów ma zacnych. I co mówi o tych perfumach sam autor, bo to zawsze jest najciekawszy, on najlepiej wie, co chciał osiągnąć. Kompozycja First Instinct for Woman jest radosna, kobieca i urzekająca. Mówi twórca zapachu. Pierwsza nuta jest zmysłowa, serce iskrzy, podczas gdy nuta bazy decyduje o sile oczarowania, czyli tego pierwszego wrażenia, czyli first instinct, na które można zrobić tylko raz. Formuła została stworzona, by uwodzić. No jeśli pierwsze wrażenie, czyli first instinct ma uwodzić, no to poczytajmy, co tam w tym składzie jest, bo ja wyczuwam bardzo silną, silny akord na bazie nuty z, z takiego składnika, który tak trochę śmiesznie się nazywa bób tonka, niektórzy mówią fasolka tonka, a to tak naprawdę nie jest ani bób tonka, ani fasolka tonka, tylko to jest drzewo. Drzewo, które produkuje owoce przypominające wanilię, tylko krótsze. Mamy tu następujące nuty. Zanim przejdę do tego bobu, to Wam opowiem. Magnolia i w nucie głowy, grejpfrut i marakuja. I ja myślę, że to jest to, co decyduje o istocie tego zapachu. Tak sobie naniosę, bo rzeczywiście on jest w pierwszej chwili bardzo świeży, a potem zaczyna mieć silną osobowość, więc uczulam każdego, kto by tak powąchał sobie te perfumy i szybko pobiegł dalej, że potem będzie coś bardzo poważnego. Nie dajcie się zwieść różowemu kolorowi, bo to jest właśnie taki trend, że do tych różowych flakonów daje się coś wyrazistego. Następnie w nucie serca kwiat pomarańczy, no to też nie jest banalny składnik. Orchidea, lilia wodna, no to już są takie komponenty dość typowe, no ale być może idealne do zbalansowania tego wyrazistego kwiatu pomarańczy. I nuta bazy, ciepła ambra, kremowy bób tonka i uzależniające piżmo. I teraz czym pachnie bób tonka? No bo on decyduje o charakterze tego zapachu. Bób tonka pachnie jak kawa, taka silna kawa z ekspresu, połączona z czymś migdałowym, czyli taki typowy, łakociowy Aromat, ale nie z tych banalnych, nie taki prosty, cukrowy, nie taki prosty, miodowy, tylko taki, taki bardziej wyrazisty. Niektórzy mówią, że tam pobrzmiewają nuty siana, tak, tak zwanej kumaryny. No, bardzo złożony akord i bardzo dominujący. Bardzo często po Bób Tonka sięgał Guerlain. W tych swoich klasycznych produktach zawsze miał jakąś odrobinę tego produktu i one być może sprawiało, że Guerlain zawsze pachniał Guerlainem. Teraz już Guerlainowie perfum nie robią, pracują dla nich wynajęci kompozytorzy zapachów, bo marka stała się własnością innego dużego koncernu, ale zrobili kilka lat temu perfumy Mężczyzna Idealny, L'Homme Idéal, i tam był moim zdaniem bardzo silny ten akord bobotonkowy, mówiąc tak nieładnie i żartobliwie, i on potem trafił do męskich, do damskich kompozycji. No, tak bywa w perfumach i chyba w damskich się najlepiej sprawdza. Ja długo zastanawiałam się nad tymi perfumami, czy ja je zaakceptuję, czy się, je, czy się do nich przekonam, bo pobrzmiewają mi tą Caroliną Herrerą, Good Girl, tym bucikiem, tą szpileczką, który nie do końca jakoś tak przypadł mi do gustu, ale wiem, że to jest wielki hit i że ludziom podoba się bardzo, więc tak chciałam się nad tym zapachem pozastanawiać. Sięgałam po niego latem, nie bardzo tak do mnie przemawiał, ale teraz się ochłodziło, to już są te ostatnie dni lata, więc zaczął pachnieć inaczej i myślę, że doskonale sprawdzi się jesienią i zimą. No i dla kogoś, kto sięgał po te perfumy jesienią i zimą, może być i niezłym produktem na lato. Zresztą, kiedy go wąchałam pierwszy raz, to tak sobie zaklasyfikowałam go w głowie jako lżejszą wersję Good Girl. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, czy wąchaliście te perfumy, czy znacie te dwa, o których mówię, i czy robiliście takie testy porównawcze. Jeśli nie, to spróbujcie, a przede wszystkim spróbujcie sięgnąć po ten produkt gdzieś tam w perfumerii, weźcie do ręki, bo to jest naprawdę taka najwyższa półka amerykańska, o której my w sumie tak mało wiemy. Coach, o którym niedawno też Wam mówiłam, teraz ten Abercrombie and Fitch. Także nie, nie, nie można tych perfum ustawić na jednej półce z Zarą na przykład, która też jest bardzo lubiana, bo to jest po prostu ten jednak wyższy segment rynkowy, ale tak jak mówię, jak weźmiecie ten flakon do ręki, poczujecie to ciężkie, gładkie szkło i tą niesamowitą formę, to no, będziecie wiedzieć, że to już jest taka inna jakość. Czekam na Wasze propozycje, jeśli chodzi o perfumy bobotonkowe albo perfumy amerykańskich marek, albo po prostu na Wasze opinie o tym produkcie. A tymczasem dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa!